Dzień dobry. Oto wskazówka dojazdu na jazdę Subaru na torze Krzywa. Nie jest to miejscowość, jest to obszar Krzywa. Proszę zwrócić uwagę na ten znak. L S S E, obszar Krzywa. Jest to około stu kilometrów od Wrocławia, autostradą A cztery w kierunku zachodnim, czyli do granicy z Niemcami. Jeśli nie ma korków, z prędkością około stu dwudziestu do stu trzydziestu na godzinę jedziemy niecałą godzinę, około pięćdziesiąt minut. E, bardzo fajny dojazd. Zaraz będziemy mieli zjazd. Jeszcze pięćset metrów to może wyprzedzę tego tira. dwieście, sto. Jest tu też K F C, e, który jest oznaczony na mapach. Może będzie łatwiej znaleźć. Na Google Maps przynajmniej jest dobrze oznaczony. Jest stacja Statoil. Jest tu trochę stacji, ponieważ jest tu duży parking dla tirów. I zjeżdżamy z autostrady A cztery. Jedziemy cały czas prosto. Jest to byłe lotnisko, więc jeśli ktoś z Państwa będzie sobie googlał, proszę zobaczyć na Google Maps rzut, yy, satelitarny. Widać dużą płytę lotniska. Czasami, zwłaszcza w tygodniu, robi się tu młyn przez te tiry. Ale my zapraszamy Państwa zawsze w weekend, więc powinno być luźniej. Mijamy stację Shella po lewej stronie i jedziemy tak, jak droga nakazuje. W prawo. Tutaj mamy skrzyżowanie, ale trzymamy się głównej, czyli w lewo.
I dojeżdżamy do naszego ośrodka. Dzisiaj akurat odbywa się jakieś szkolenie, więc przyjechało parę prywatnych osób. I tutaj będziemy mieli parking. I na tej płycie będziemy jeździli. Do zobaczenia.